Robert Widawski, tak jak mówiłem, dzisiaj debiutuje w bramce krakowskiej Garbarni. Pod nieobecność Martina Świeca, który grał do tej pory w meczach Garbarni Kraków. Martin Świec nabawił się kontuzji, no i dzisiaj nie występuje. Świec to jest nowy bramkarz, on przyszedł z Dalinu Myślenice, wcześniej długo związany z juniorami Garbarni, oczywiście Krakowie, przepraszam bardzo.
Rzut karny dla Garbarni po faulu na
Ale będzie rzut karny. Ja tutaj Marcin Siedlarz wykonawcą jedenastki kontra Tomasz Libera. Siedlarz i jest 1-0 dla krakowskiej Garbarni. Prowadzą zawodnicy z Krakowa od 15 minuty 1-0 z Tarnowską Unią. Tem Garbarnia prowadzi 1-0 po dobrze wykonanym rzucie karnym nie Marcina Siedlarza, tak jak na początku Państwu powiedziałem, a Mateusza Brozia. 1-0 dla Garbarni. Mamy 16 minutę spotkania. No ale teraz będą mieli okazję na wyrównanie zawodnicy Tarnowskiej Unii. Łukasz Kazik ustawił sobie piłkę. Kazik i poprzeczka teraz ratuje Widawskiego. Jeszcze dobitka. Mało brakło, mielibyśmy natychmiastową odpowiedź gospodarzy. Gości, przepraszam bardzo.
16 minuta, rzut karny dla drużyny Unii Tarnów.
No ale widzą Państwo, tutaj przy tej próbie dobitki faulowany był piłkarz Tarnowskiej Unii. No i teraz będziemy mieli rzut karny, ale dla Unii Tarnów. Łukasz Popiela będzie wykonawcą tej jedenastki. On już strzelał rzut karny w meczu przegranym z Resovią, no ale wtedy tą jedenastkę bardzo dobrze Łukasz Popiela wykonał. Zobaczymy. Popiela kontra Widawski i tak samo jak przed momentem Mateusz Broś, tak teraz Łukasz Popiela. No i mamy natychmiastową wręcz odpowiedź gości. Oj, będzie teraz okazja na 2-1 dla Unii Tarnów. Jest gol, jest gol drugi dla zespołu z Tarnowa. Strzelcem tej bramki jest zawodnik, no właśnie, któż to jest? Numer 12, a więc Jakub Wróbel.
23 minucie
23 minuta i spokojnym lobem popisał się teraz Jakub Wróbel. Rozpoczęła się 9. minuta drugiej połowy spotkania. Wynik jak na razie bez zmian. No i z każdą minutą Unia zbliża się Małymi krokami do 9 punktów. Teraz kolejna szansa, jest 3-1 dla Unii Tarnów. Po raz kolejny świetnie rozegrana kontra Jaskółek. No i Tarnowianie prowadzą już 3-1, no i są jeszcze bliżej niż przed paroma sekundami tych trzech punktów. Nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o grę Krakowian. Tak jak wyglądała do tej pory w tamtym sezonie, tak jak wyglądała na początku tych obecnych rozgrywek, tak wygląda i teraz. A Jaskółki cały czas wierne tej swojej taktyce. Z prawej strony Drozdowicz. Drozdowicz w pole karne, jest czwarty gol. No, jedna akcja wystarczy, są potwornie skuteczni dzisiaj piłkarze z Tarnowa. Naprawdę z prawej strony dobre dogranie Piotra Drozdowicza i mamy czwartą bramkę dla ekipy Tarnowskiej Unii.